Siema, witam w nowym odcinku z kolejnego samonowania na nową ultrę. Może teraz się uda. Uzbierałem, trudno było, ale uzbierałem. A więc zaczynamy, nie przyciągamy tego. Sorry, że wczoraj nie było filmu, ale nie chciało mi się. Chyba każdy ma taki czas, kiedy za bardzo wam się nic nie chce. A? O, tej animacji nie widziałem. Dobra, nic ciekawego. O, co to jest? A, to to. Nic ciekawego. Może jeszcze jeden sparking będzie. No, jest. Eee, syf. Nic ciekawego, dobra, tutaj może coś ciekawego wypaść. Malutki stres. Bo zbieranie jest trudne i męczące. A mi się już nie chce. W ogóle ja nie wiem, jak ludzie trafiają dwie ultry naraz. O, dobra. E. O. O, tego nie widziałem. Dobra, przy, nie, przy, mówiąc, chodzi mi o te ultry, nie? To jak ludzie trafiają do tego dwa razy, gu, ku, u, nie wiem, jak on się nazywa tam, Tui czy Mój, nie, nie, to był Tui chyba, chyba. O, bez jaj! Tak! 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 Boże, dziękuję! Nie, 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 nie wierzę w Boga, dobra, dziękuję! Trafiłem to! Tak! Tak! Jest! Udało mi się! Tak! Nie wierzę w to. Co? Co? O! O cholera! Udało mi się. Bez jaj. Udało mi się. Dwa razy ultra. Dwa razy ultra. Dobra, ostatni raz. Ale bez jaj.
Że mi się udało. Uff, dobra, już jestem taki zadowolony. Dw-, w jedny, w dziesięciu summonach dwie ultry. O Jezu. Dobra, nie Jezu. Ale że mi się udało. Ale może jestem pierwszą osobą, która to zrobiła. Dobra. Dobra, tutaj nie będzie raczej nic ciekawego. O, Sparking. Dobra, to Sparking. No to chyba tu już nie trafię nic ciekawego, ale jestem już zadowolony. Nadal summonuję na ten, ten banner, bo fajnie by było mieć wymaksowaną ultra, ale... O, kolejne? Eh, dobra. Już nie liczę na, tutaj na nic. Już jestem zadowolony. Dobra. Nadal nie wierzę w to, co się stało. Nadal. Jestem tak zadowolony. Dobra, to już jest ostatnie. Ale nadal nie wierzę w to, co się stało. Dobra, tu chyba już nie będzie nic ciekawego. No, zwykły Goku. Ale nie. To, co się stało wcześniej. O! Nie, Goku tylko przegrywający. Tutaj nie będzie nic ciekawego. Raczej nie. Dobra, nic. Nic. Ale nadal nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Co? A. Dobra. Ale to chyba może nawet pierwszy raz na YouTubie. Raczej pierwszy raz. Kiedy dwa razy ultra wypadła w je... Nie, na raczej na jednym banerze to może. Nie na jednym banerze, tylko na w jednym ten... W dziesięciu, tych dziesięciu spinach. Ale nie, raczej to nie. Nie, nie. Ale i tak, jestem tak szybkim szczęściarzem. No to dobra, dzięki wam za oglądanie. Pa.